Na raz, dwa, trzy. Kongo to my na mieście dym. Numer same dają mi dzwoni po psy. Sąsiad nie otwieram drzwi na chacie trzy. Meduska znowu.
Siema, siema, witam na casestrom kropka pro. Dzisiaj bez kamerki, lecz robimy dzisiaj kasę. Jeszcze będziemy otwierać A W P-ami chyba, może oddadzą. Albo ciul. Jakie skrzynki by oddały dzisiaj? Digle może, digle? Trochę trzynaście złotych, trochę drogie, ale może oddadzą dzisiaj. Pokaż, jakie digle procenty mamy. Takiego jest skin, o. A w sumie? Nie. Kurde. Kurde, jakie skrzynki byśmy otwierali. Na początku byśmy otworzyli jedną kosą. Zobaczymy moje szczęście dzisiaj. Czekajcie, no. Z jakiegoś takiego, co za sześć tysięcy. Dobra, raz, dwa, trzy. Lecimy. O, u, Kongo to my, ale gówno. Taki kurwa, bo te kurwa forest. Ale tani shit. Sprzedaj to kurde. Dobra, jeszcze raz. Raz, dwa i pyk. Poszło. I, i, i. O, ale był bagnet, był taki fajny. Kurde. tysiąc dwieście złotych, dobra. Ulepszymy go. Albo sprzedamy i jeszcze otworzymy. Let's go. Shadow Naggersy. No spoko, spoko. Ile? Lol. siedemset złotych. Jaka taniocha. Kurwa. Ale takie głośne, sorry. Zapomniałem, że głośno jest. O, good night. No ty kurwa też tani? A spierdalaj. Teraz cicho jest, tak? O, bo on był sztylecik. Ty kurde. O, to fiolet. A, ulepszymy się razy pięć. Dobra, chodź, ulepszymy się. Może to fiolet razy pięć. Dawaj mi takiego kurde. Dawaj. Nie, nie uda się. Ach. Tak bywa, no tak bywa. Dobra, sprzedajemy skiny. Skiny trzeba sprzedać. Ja nie mogę wypaść, no to zobaczyć widzowie. No kurwa bym chciał, nie da się, no kurwa nie da. Sprzedaj.
Sprzedaj. No i sprzedaj. A mamy dziewięć tysięcy balansu. Zajebiście. Idę na bitwę, jak są jakieś ziomy. Nie ma bitwy z rana, kurwa, nie ma bitwy. Chujowo. A to fan trzeba stworzyć bitwę. Na dwóch, spokojnie. Kurwa, jaką bitwę zrobić? A W P-ami może. Chuj, A W P może oddadzą. Stestuję A W P. A W P może odda. Zobaczymy z rana jak śmietana. Dobra, ktoś dołączy, czy nikt nie dołączy na A W P dziesięć? Czy ktoś dołączy? Rano godzina, ale kurwa. dwieście szesnaście złotych bitwa kosztuje, co nie? dwieście szesnaście. Dobrze, robimy bitwę z botem. Bot golf. Jego golfik. Też mam kiedyś z ten. I leci, leci. Jemu. Kurwa, dziewięć złotych, no dobra, to się odbija. Musi coś dropnąć zajebistemu A W P jakąś. Dycha, no jest na plus, na plusie. A ta skrzynka kosztuje kurwa ile? Dwie dychy? Tak kurwa na minus jestem. Uuu, zielona lepsza. Trzy złote, to tak tani skin. U, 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 e, drogi. No, trzydzieści pięć, wiedziałem. On ma droższego Mortisa. jedenaście, to nie tak drogo. No ja droższy. dziewięć złotych, tak tani. Skrzynka, bitwa jest. O kurwa, jaki skin, Medusa? O kurwa, sześć dych. Jaki drogi, mój też. O, jest na prowadzenie, wygrywamy, jest. Jest ostatnia skrzynka, to czy jeszcze jedna? Jeszcze jedna chyba. O nie, wygrałem, o kurwa, <laughs> jestem na zero. Idę. <laughs> Bekę chuj. Na beka. Dobra, jeszcze inną bitwę stworzymy. Dobra, A W P nie oddały. Gloki oddadzą? Chuj, bloki, gloki. Glocka fajna, że trafimy widzowie. Jak da się Glocka trafić. Na dwóch, na dwóch. O. Pięć dych bitwy, no kurwa, nikt nie ma pięćdziesięciu dych, nawet na stronie. Siedem ludzi jest kurwa niby. No dawaj, dawaj. Dawaj, ktoś dołączy. Chciałbym zobaczyć, coś bije na bitwę. Na bitwę, dawaj ktoś kurwa.
Chcieli się ruchać. O, dodaję bota, pierdol to. Bot for, Foxa jakiś. On jeszcze nie wygrał ze mną. Jakiś inny bot wygrał. Kurwa pedofil. Piszcie komentarze, widzowie. <clears throat> Jaki tani skin, ja pierdolę. Daj mi Glocka w Watera, a na metala. O, ja mu da trzy złote. Skrzynka kosztuje pięć złotych, jak o, dało mi Glocka za cztery. Ha. Daj mi coś. Kurde, taki tani skin. Złotóweczka. A mnie koni jeszcze, skurwysyn. A to drogie chyba. A nie, dwadzieścia groszy. Pokaż stronę, jak mam pokręcone. O, jemu da. Powiedz, remis mam prawie. Oj, osiem złotych i chuj w dupę mu. O! Yeah, baby! Wygrałem. Easy, easy money, siedem dych, no jest. Razy półtora x mamy. Dobra. To jest kurwa bitwa. Dobra, co mam iść? Geile? Ale ta skrzynka. Maki nie, S S G pójdzie trochę droższe skiny, albo P dwa tysiące. To są fajne skiny chyba. Dobra. Do dwóch graczy. Nie, nie zapalam się, kurwa, czy coś dropnie, ale fajne skiny tutaj są, fajne. Bitwa warta dwieście trzydzieści złotych, bez trzech złotych. No dobra, osiem minut odcinka, no musimy, musimy kończyć powoli. Ale więc zapraszam was do kodu użycia, jak Bartuś, i napisać komentarz, zajebisty komentarz, że skrzynka oddaje, to strona oddaje w chuj. Zobacz, kurwa, siedem dych, kurwa, szkin. Rozumiesz? Ja pierdolę. Jak ja nie mam szczęścia, to kurwa Bóg nie istnieje normalnie. Kurwa, siedem dych skin, rozumiesz? Ja pierdolę. Kurwa, ja nie, nie wierzę, normalnie. siedem dych skin, kurwa. Jeszcze jednego poprosimy dla, dla Bartusia, dla, dla mnie.
O, Mortus. Mortus. O, cztery dychy, no zajebiście. Bot nic nie dropie, on też ma dropnąć jakiś skin drogiego chuj. Ja się boję, to dropnie bot. Dawaj bocie, dropnij coś. Zrób mi śmigło na kutasie. Nie, na bitwę, bitwę na minus. O kurwa, nie no, na zero. <laughs> A zero, no i nie no, za chwilę taki minus, ale, ale fajne skiny mamy chociaż. Dobra, ostatnia bitwa na dziesiątą minutę odcinka. Dobra, jaka szybka bitwa powinna być? Kurwa, dajmy... Nie, coś grubego dajmy. Jest to Bravo Case Weapon. To Bravo Case, okej. Brawo. O, jest brawo. Brawo. No dajmy ich dziesięć. Ostatnia bitwa. Może trafimy jakiegoś serpenta. Albo Case Hardena. Dobra, sześćset złotych. To jest droga bitwa. Chuj, droga bitwa. Ostatnia bitwa, niech będzie. Jak ktoś dołączy, to będę się śmiał. Wyruchamy go na kasę, jak kurwa. Normalnie. Dobra, let's go, dajemy bota. Dajmy alfa. Alfa chyba ludzi ruchał na hajs. To jest taki bot jak Isamus, nie? On ludzi rucha. Ale nie dał się wyruchać. Patrzcie, kasa będzie, pa. O kurwa, parę kosy dropnął bot. Ja pierdolę. Ty, taki famy skin mamy. Cztery dychy. On też, on sobie kosę dropnął, normalnie. Jebany. Kurwa, co on dropi? Ja też dropię skiny. O, jakie drogiego skina dropnął, ja pierdolę. O kurwa, kosę prawie ma. Ten no bo normalnie kosę dropnie. No daj mi jakiegoś kurwa skina potężnego. Nie jemu kurwa, mi daj. O, te brawo case'y kurwa nie oddają. Skurwysyn. Co kosy do dropnięcia, ile procent mamy? Kurwa. Kurwa, kurwa, kurwa. I chuj, koniec. Ja pierdolę. No i koniec, przegrałem. Ach, i na plus chyba razy dwa iks było bitwa. No, byłoby dwa iks całe. Dobra, to było na tyle. Raz się wygra, się przegrywa. Jeszcze ulepszymy skiny. Albo kontrakty zróbmy, kontrakty. Tanie skin zróbmy kontrakty. Kontrakty. A tanie skiny mam na pierdolę. Jo, podpisz. No, tanie skiny mamy. Albo idzie na ulepszanie. No, pięć złotych to by się spodziewał.
Skinów nie mogę wypłacić, bo nie mam kurwa. A bo, yellow. No dobrze. O, dziewięć złotych, o kurwa. Podpisujemy. Może dwadzieścia pięć złotych trafimy, kto to wie i easy, easy będzie, pany. O kurwa, kameleon. <laughs> Tego skina go nie widziałem. Pamiętacie, jak ja miałem tego skina? Ale nie pamiętacie, bo nie nagrywałem na YouTube, bo nic. Tylko byłem chory na łeb. Byłem chory na łeb. Odpierdalam na dwie g, g, gówno moje. Gówno nagrywam na kamerki. Dobra, jaki skin dodamy na kontrakt? Dobra, dwadzieścia. I idziemy na ulepszanie. Jak jest. Poprzedni naklejka wyjebany w nią. Będziemy ulepszać i to się ulepsza. Bitwy o baby. A u break break u break break. Dobra, druga strona. Razy pięć. O, takiego Five Sevena bym chciał sobie wypłacić kiedyś. I nie będę miał go. Zajebiście. Na lewo by siadło, bo nie siadło się. Prawo siądzie na pewno. Wierzę. O, Hype Beasta, kurwa, takiego bym miał Batyskera normalnie. Kurwa, nie będę miał. <laughs> Pomarzę takiego skina mieć. Kurwa. Szkoda, szkoda, bym chciał skina pomarzył. Grałbym skinem takim. Oddaj takiego mecha, mecha Industries. Kurwa, taki drogi jest. Ja miałem go takiego fitnessa i nie był taki drogi. Lewo by siadło. Nie, bo się prawo lubię. Pamiętajcie, prawo oddaję. Raz nie oddaję, ale kurwa, Batysker. A, takiego Warwormu. War, war. Siądzie, jej, na kutasie moim siądzie. Je, baby. Chuj, wszystko ryzykuję. Ale i taką M-kę. Siądziesz, na kutasie moim pewnie. Kurwa, myślę, że dziesięć kurwa leci teraz. Kurwa. Daj mi Egulara, Egura, field tested. O, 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 no, na chuju.
Jesteśmy w dupie, jesteśmy w dupie, jesteśmy w dupie. Kosa, uratuj nas. Na zero, bo o trzydzieści procent. Nie no ty kurde. O, ostatni skin. Ostatni skin. Raz dziesięć pierdolę. Jak ma coś oddać. Dawaj. Jolo. dziesięć procent. A może? A chuju może. I chuj, jesteśmy na minus chyba kurwa tysiąc złotych. Pozdro. Ja wiem, no nie chciałem skończyć tak, ale skończyliśmy na minus tysiąc. Pozdrawiam YouTube, pozdro.